Uroczystość obchodów 20-lecia Strzelca w Nowym Sączu rozpoczęła się od mszy świętej w kościele świętego Kazimierza, celebrowanej przez księdza prałata Stanisława Czachora. Oprawę muzyczną mszy zapewniła Orkiestra Reprezentacyjna Straży Granicznej w Nowym Sączu. W uroczystościach pod patronatem prezydenta Nowego Sącza Ryszarda Nowaka, komendanta Karpackiego Oddziału Straży Granicznej oraz szefa Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Krakowie wzięli udział członkowie Związku Strzeleckiego Jednostka Strzelec 2006 w Nowym Sączu, oficjele oraz mieszkańcy regionu. Uroczystość zaszczycił swoją obecnością komendant Strzelca w Polsce, dyrektor Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, profesor dr Janusz Cisek. Po mszy uroczyście przedefilowano na rynek Nowego Sącza. Na rynku odbyły się główne uroczystości rocznicowe, w tym najważniejsza – nadanie sztandaru jednostce Strzelec 2006 przez prezydenta miasta Ryszarda Nowaka.
Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Niech będzie symbolem patriotyzmu, oddania miastu i Polsce.
Ku chwale ojczyzny.
Zostaliśmy docenieni tak, jak na to zasłużyliśmy po prostu, czyli młodzież, która w naszych szeregach jest i pracuje na rzecz społeczności lokalnej, wypracowała ten sztandar, więc jest on dla nas takim uwieńczeniem tej naszej działalności. To te 20 lat wydaje mi się, że miało swoje lepsze chwile i gorsze, ale nigdy jednostka nie przestała działać. No, szczególnie tutaj takie załamanie mieliśmy w roku 95, kiedy zmarł pierwszy dowódca, brygadier Janusz Czerkowski, no, ojciec mój, który to wszystko rozpoczął w Nowym Sączu, ale mimo tego, że straciliśmy dowódcę i główny filar naszej działalności, nie poddaliśmy się, przetrwaliśmy tą trudną chwilę, która trwała około roku czasu. Ogarnęliśmy się, no i działamy do dzisiaj nieprzerwanie cały czas.
Józef Piłsudski powiedział kiedyś, cóż to jest sztandar? Kawał materii złotem utkanej, ale wymaga dla siebie posłuszeństwa i najwyższej ofiary, aż do ofiary życia i krwi włącznie. Obserwując waszą służbę, jestem przekonany, że doskonale rozumiecie ideowe przesłanie tego hasła. A obserwując rozwój Związku Strzeleckiego, szczególnie tutaj w Galicji, można być spokojnym o obronność ojczyzny, bo w czasie, kiedy redukuje się liczebność służb mundurowych, w szczególności Wojska Polskiego, Strzelec rośnie, mogąc być zapleczem dla Narodowych Sił Rezerwowych i dla innych służb mundurowych.
Myślę, że Strzelec jest taką jedyną wspaniałym drogowskazem, aby młodzież mogła się rozwijać w tym duchu zawartym w haśle Bóg, honor i ojczyzna. A to jest moim zdaniem jedyna droga, aby Polska nie zatraciła tożsamości narodowej.
Dzisiaj w imieniu Sądeczan przekazałem Wam sztandar. Sztandar, który jest dowodem uznania za to, co robicie. Jest również docenieniem tego, że zawsze na strzelców, na Was można liczyć. Miastu potrzebni jesteście, jesteście potrzebni również Polsce.
Dla Polski oznacza dobre kadry do służb mundurowych, dobrych przyszłych oficerów, podoficerów i funkcjonariuszy. I myślę, że to dla Polski, jako dla służby dla Polski jest według mnie najistotniejsze w naszej działalności.
Akt nadania ryngrafu pamiątkowego z okazji stulecia ruchu strzeleckiego i dwudziestolecia jednostki strzeleckiej 2006 Nowy Sącz. Komendant główny wyróżnił szanownego pana Ryszarda Nowaka, prezydenta miasta Nowy Sącz, ryngrafem pamiątkowym za szczególne...
Za zasługi dla ruchu strzeleckiego w roku stulecia Strzelca wyróżnieni zostali prezydent Ryszard Nowak, Gabriela Szczerkowska oraz Sławomir Szczerkowski. Licznie zgromadzeni mieszkańcy Nowego Sącza i okolic mieli okazję obejrzeć wspaniałą musztrę paradną w wykonaniu orkiestry i kompanii reprezentacyjnej Straży Granicznej w Nowym Sączu. Ulewny deszcz zakończył imprezę na rynku, jednak spotkanie się jeszcze nie zakończyło. W Urzędzie Miasta prezydent Nowego Sącza Ryszard Nowak przyjął delegację Strzelca wraz z komendantem Januszem Ciskiem.
Więc jeżeli nawet nie będzie tych pielęgniarek lekarzy, to będziemy mieli regularnie przeszkalanych ratowników medycznych.
Mniej oficjalne spotkanie odbyło się później w nowosądeckiej kwaterze jednostki Strzelec 2006.
Nie, w Strzelcu nie ma dyskusji. Czy jest głupi rozkaz, czy mądry, to po prostu jest rozkaz.
A są głupie rozkazy?
A w domu, a czasem się zdarzają, szefowa coś pomyli na przykład.
To jest to zdjęcie, o którym mówiłem, panie komendancie.
Nasila się.
Z Warszawy wtedy. Tylko z tym podpisem strzeleckim, a wtedy było w Gazecie Wyborczej, że to kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego. Panie brygadierze.
Na koniec zmęczeni strzelcy wraz z gośćmi posilili się smacznym obiadem.
Wręczenie strzelca dla jednostki w Nowym Sączu było okazją do pewnej refleksji, którą dzieliliśmy się tutaj razem z prezydentem miasta, z przewodniczącym Rady Miejskiej, ze Strażą Graniczną, oficerami Straży Pożarnych, ale także i policji. Wszyscy byli pod wielkim wrażeniem tego, co ta jednostka złożona przecież z młodzieży wkłada w życie miasta. Każda uroczystość odbywa się z ich udziałem. W przypadku jakichś okoliczności alarmowych strzelec udziela pomocy. Wreszcie szkoła wygląda inaczej. Tam, gdzie jest strzelec, palenie tytoniu czy innych, czy używanie niedozwolonych substancji jest daleko mniejsze. Innymi słowy, to wręczenie sztandaru było jakby sublimacją tego, co dobrego dzieje się za sprawą strzelca w Nowym Sączu. Ale przecież to nie jest tylko fenomen Nowego Sącza, tak dzieje się w wielu innych miastach tutaj w Galicji, ale także i w całym kraju. Strzelec rośnie w siłę, liczy już ponad 5000 młodzieży i myślę, że następnego roku latem, już pewnie bez wręczenia sztandaru, bo sztandar jest, będziemy mogli celebrować kolejne wspaniałe osiągnięcia tej organizacji.